O co chodzi? Nie chcesz bawić się z tymi maluchami?
Nie. Wolę dowiedzieć się czegoś więcej o skarbie. Chyba wiem, kto narysował tę mapę.
Franklinie, od lat nie widziałam tej mapy. Skąd wiedziałeś, że ja ją rysowałam?
Poznałem po stylu rysowania.
Czy dała ci ją może ciocia Lusia?
Aha. Nad jeziorem Żółwi będziemy szukać skarbów.
O, naprawdę?
Dlaczego narysowała pani tę mapę?
Właśnie. I co tam zakopałaś?
Och, dzieci, nie chcecie chyba słuchać opowieści starszej pani. Ach, no dobrze. Ach. Historia tej starej mapy zaczęła się dużo wcześniej niż myślicie. Miałam wtedy tyle lat, co Sapcia i mieszkałam nad jeziorem Żółwi. Urodziłam się tam i wychowałam w małym domku nad brzegiem jeziora. Ranki spędzałam z moim tatą, który łowił ryby, a popołudnia zbierając z mamą jagody. Okolice jeziora były cudownym miejscem dla dziecka, szczególnie latem. Miałam tam najwspanialszą sekretną kryjówkę w głębi lasu. Spędzałam w niej długie godziny za osłoną z gałązek pełnych słodkich malin. Czułam się tam jak w krainie marzeń. Nie wiem już, jak wpadłam na ten pomysł, ale zbierałam skarby i chowałam je w starym pudełku po farbach. Potem zrobiłam kapsułę czasu i zakopałam ją w mojej kryjówce.
Zakopałaś ją?
Tak się robi z kapsułą czasu. Zostawiasz coś na długo i potem odkopujesz.
Możesz zobaczyć, jak wyglądało twoje życie przed zakopaniem kapsuły.
Zrobiliśmy jedną w szkole i nie otworzymy jej przez 10 lat.
Co włożyłaś do kapsuły czasu, babciu?
Rzeczy, które dostałam od rodziców i te, które zrobiłam sama. To było bardzo dawno temu, Franklinie.
I odtąd nigdy jej nie otworzyłaś?
Nigdy. Jakoś nie było okazji. Parę dni po tym, jak ją zakopałam, rodzice pozwolili mi nocować w namiocie.
Wciąż tamten dzień gdzieś na dnie mej pamięci śpi.
A?
Choć nie wiem, czy było tak, jak dziś mi się śni.
Mamo! Tato!
To lato było bardzo gorące i bardzo suche. Podobno uderzenie pioruna spowodowało pożar. Tej nocy przepadło wszystko, na czym mi zależało.
To okropne stracić rodziców.
Tak, ale jak już mówiłam, to wydarzyło się bardzo dawno temu.